A co ludzie powiedzą? Jajco! Cześć, tutaj Jerzy Ro i Metody na Przeszkody. W tym odcinku powiem o swoim podejściu do przekonania, a co ludzie powiedzą, co z tym robić i generalnie jak może to stanowić przeszkodę, a jednocześnie jak może stanowić bardzo, bardzo dużą pomoc do no, pójścia dalej i zrealizowania tych planów. Także zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Metody na przeszkody poza trasą. Jednym z największych strachów jest zacząć coś od zera, od początku, od samiuszkiego właśnie dołu. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ właśnie co ludzie powiedzą, a dalej co powiedzą, czyli znaczy jak ocenią. I najczęściej jest tak, że pod tym przekonaniem, co ludzie powiedzą, jest właśnie strach przed oceną. No bo co oni mogą powiedzieć? No przede wszystkim na pewno, na pewno. I nikogo nie pytałem, co myśli i tak dalej, ale na pewno skrytykują, na pewno zhejtują, na pewno się będą śmiali i tak dalej, i tak dalej. Będą wytykali błędy. No to właśnie wszystko, jak już nieraz mówiłem, wywodzi się ze szkoły z negatywnego porównywania, o tym były, o tym były wcześniejsze odcinki, także zapraszam. No bo właśnie stąd się to bierze. Nie chcę się czuć tak, jak się czułem podczas tamtej oceny, więc na tym będzie strach przed oceną, no i będę imaginować sobie potencjalne negatywne opinie tych ludzi. No a najczęściej właśnie w szkole, czy w domu, czy gdzieś wcześniej słyszałem głównie krytykę i ocenę, no więc tak mój umysł będzie działał, że oni na pewno tak pomyślą. A czy tak na pewno jest? No najczęściej po prostu warto spytać, jeśli ta opinia jest dla mnie ważna. Jak to jest z tymi opiniami innych? Bo tak jak ja obserwowałem sam siebie, to bardzo często jest tak, że ja bardzo dobrze wiem, jakie są te opinie, a jednocześnie nikogo nie zapytałem o, o, o tę opinię. Jak to jest z tymi opiniami? Tak naprawdę są to moje własne opinie o mnie, projektowane na tych ludzi. No, że ten Kowalski czy tamten Nowak coś takiego by o mnie powiedział. No, dopóki go nie zapytam, to nie wiem, co powie o mnie. Ale właśnie to, że mnie się wydaje, że on coś by powiedział, to jest właśnie świetne lustro moich przekonań i moich myśli o mnie. Także tutaj już polecam jedno rozwiązanie. Wybrać sobie rodziców, przyjaciół, wymyślone osoby i nawet wypisać sobie, co ja uważam, że oni o mnie by powiedzieli w danej sytuacji. No gdzieś tam wystartowałem czy coś. No i jak wypiszę to, to mam potem piękną, piękną listę swoich własnych przekonań o mnie samym, no a nie tych ludzi, no bo przecież fizycznie ich nie zapytałem, tylko no właśnie to były moje myśli wygenerowane na podstawie patrzenia na nich, identyfikowania się z nimi. Świetna sprawa, bardzo, bardzo duże lustro i to jest właśnie tutaj bardzo, bardzo cenne. Tak samo jak to usłyszałem gdzieś kiedyś, że nie jestem tym, kim myślę, że jestem, nie jestem tym, Że co inni myślą, że ja jestem, tylko jestem tym, co ja myślę, że inni myślą, że ja jestem. <laughs> Trzeba to kilka razy sobie powtórzyć, jednocześnie jest tutaj bardzo duży sens, no bo właśnie to jest ta projekcja i przekładanie swoich wyobrażeń, najczęściej krytycznych, mówiłem o tym wcześniej, o sobie w usta i umysły innych ludzi, a tak naprawdę chodzi o mnie. Bardzo polecam ten test na ludziach, czyli wyobrazić sobie, co powiedziałyby wybrane osoby o mnie, co myślą o mnie, jaka jest opinia ich o mnie. I takim tutaj mocniejszym przykładem jest znany dość, znana wizualizacja, że jestem na swoim pogrzebie. No i stoją jacyś ludzie nad tym pogrzebie, stoją, no i zbiera się ten moment, no kiedy każdy z nich będzie miał coś o mnie wygłosić. No i jest rodzina, są znajomi, są jacyś przyjaciele, może partnerzy z pracy, szef, podwładni, nieważne. I są ci wszyscy ludzie i oni po kolei wychodzą tam na mównicę, no i wspominają mnie. No i też jest to kapitalna wizualizacja, co oni mówią, co oni by mówili, jak mnie by zapamiętali. To tak samo jest kapitalne lustro, no właśnie na, tak naprawdę na moje opinie o mnie samym. No bo wiadomo, na moim pogrzebie to już będzie mi obojętne, a z drugiej strony też nie pytam tych wszystkich ludzi, co oni naprawdę by powiedzieli. To jest jedna sprawa. Druga, jeśli mnie to rzeczywiście interesują te opinie innych, to naprawdę świetnie jest bliskich ludzi i przyjaciół zapytać wprost, co oni myślą. I wtedy, wtedy, albo w czym jestem dobry. I wtedy można się dowiedzieć bardzo, bardzo ciekawych rzeczy, bo poznaję rzeczywistą opinię tych ludzi. Jeżeli chodzi o opinię innych ludzi, to tak samo bardzo dobrze jest zwrócić uwagę, co ktoś mówi, jak mówi i jakie ma doświadczenie w tym, o czym mówi i czy w ogóle ma doświadczenie, bo bardzo często jest tak, że no coś mi się wydaje albo z kanapy komentuję, jak ktoś powinien przejść jakąś przeszkodę. Jeżeli doświadczyłem przejścia tego czy tamtego, to dopiero wtedy puszczam to dalej, bo ja to przeżyłem, wiem od kuchni, jak to jest, no a nie wymyślam i czy jak mi się wydaje. Więc to, to, to jest bardzo ważne, co właśnie ktoś mówi, a z drugiej strony bardzo często jest właśnie tak, że doradzają osoby, które no nie doświadczyły tego i na przykład boją się tego wyzwania, no więc będą wtedy odradzać, że to jest niebezpieczne, że to nie, to może ty tego lepiej nie rób, a tak naprawdę one tego nie doświadczyły i same bały się. Czasami bardzo często właśnie by chciały i, i, i o to chodzi, że, że warto wtedy pociągnąć kogoś takiego, zostawić te ograniczenia. Dobra, no to weź i spróbuj, jak to jest. Bo jak to sprawdzić? A nie rób tego, a nie rób to, a bo to niebezpieczne i tak dalej, tu cię na noszach wywiozą. A próbowałeś? I dziewięć na dziesięć przypadków, jak pytałem, to, to, to było tak, że nie. No więc na jakiej podstawie sądzi? No na takiej, o której właśnie jest ten odcinek. Strach przed oceną, strach przed zaczęciem od zera, strach przed wyjściem w nowe, w nieznane, no i tą potencjalną krytyczną opinią innych, bo tak, tak właśnie jesteśmy kulturowo programowani, więc warto tutaj mieć to z tyłu głowy. Ale co jeśli rzeczywiście ktoś mnie w jakiś sposób skrytykuje?
Trzeba popatrzeć, kto to jest i z jaką intencją to robi. No bo jeżeli jest to ktoś, kto jest ekspertem w danej dziedzinie, to warto tutaj rozdzielić jego ocenę mojego działania czy jakiegoś efektu mojej pracy od mnie jako człowieka, bo to bardzo często podświadomie się łączy, że jeżeli zrobiłem coś niewystarczająco dobrze, to ja jako ja jestem też niewystarczająco dobrze. Więc to, to warto oddzielić, no i zobaczyć, jaką on miał intencję, bo być może chciał zwrócić uwagę na ten błąd, żebym w przyszłości mógł lepiej, a tak jak mówiłem nieraz wcześniej, nasza kultura generalnie opiera się głównie na wskazywaniu błędów i jeszcze dość jest to mało znany koncept, żeby pracować nad silnymi stronami i generalnie na wzmacnianiu tego, co jest dobre. Także to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeśli ktoś rzeczywiście skrytykuje, zhejtuje, to jak ja sobie z tym radzę? Tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli ja zakładam, że na pewno się spotkam z krytyką, a nikogo o to zdanie nie pytałem, no to jest to właśnie moja iluzja na ten temat. I bardzo często jest tak również w drugą stronę, że jeżeli ktoś krytykuje i źle życzy i generalnie no właśnie hejtuje, no to tak naprawdę to ta osoba ma z tym problem. Jeżeli bardzo agresywnie gdzieś na kogoś reaguje, że jego pomysł jest głupi, że to ten, że to jest bez sensu, to najprawdopodobniej no po prostu jest tak, że to ja mam z tym problem. Ja bym się bał, ja bym może gdzieś tam głęboko chciał, no ale właśnie nie mam tej odwagi, żeby to zrobić. No więc krytykuję wtedy tego, który tą odwagę miał. Że tak naprawdę ci ludzie, którzy w ostry sposób krytykują, bardzo często mówią o samych sobie, a ja jestem wyłącznie tylko lustrem dla nich. No więc jeżeli mam z tyłu głowy taką świadomość, to jest dużo łatwiej zmienić, zmierzyć się z tą krytyczną oceną, ponieważ no, no, oni mówią tak naprawdę sami o sobie, o swoich problemach, w ten sposób podświadomie komunikują te problemy, a ja jestem tylko no, środkiem do celu i lustrem. Więc to ze mną wszystko jest okej. No jeśli ktoś, jeśli ktoś hejtuje, to, no to to jest jego problem. Jednocześnie też nie warto definitywnie skreślać osób hejtujących, ponieważ czasami bywa tak, że one powiedzą coś cennego albo powiedzą coś, na co ktoś z naszych bliskich, czy znajomych, czy z rodziny nie miałby odwagi, no bo było, bałby się, że nam będzie przykro. A generalnie hejter nie ma takiego problemu i on może powiedzieć coś, co jeżeli odpowiednio się na to spojrzy, to może być bardzo, bardzo cenne. Także podziękowanie dla, dla, dla hejterów i wziąć to, co przydatne, resztę zostawić i iść dalej. Co ludzie powiedzą? Właśnie, no może być, może być bardzo, bardzo cenne, jeśli w odpowiedni sposób się na to popatrzy. W tym odcinku pokazałem swój sposób i swoje podejście do potencjalnej oceny i generalnie opinii innych ludzi, jak radzić sobie z tą stroną, która no, generalnie nie pomaga i jak nawet tej, która wydawałoby się nie pomaga, wyciągnąć coś, co pomaga i jak szukać tych opinii, które z założenia będą pomagać. Także to był kolejny odcinek Metody na przeszkody poza trasą. Zapraszam na kolejne i niedługo na plany na rok dwa tysiące dwudziesty. Czyli w tym momencie szczęśliwego nowego i do przodu. Żyć tak, by nie czekać na piątek.